Cześć, tu ThrashingMad. Witam i zapraszam na kolejny odcinek Historii na szybko, w którym kontynuujemy omawianie rządów Leszka Białego. Po powrocie Leszka Białego na tron, Węgrzy aż trzykrotnie interweniowali w Haliczu. W roku tysiąc dwieście jedenastym i tysiąc dwieście dwunastym ponownie osadzili tam Daniela wraz z matką, którzy jednak za każdym razem musieli stamtąd szybko uchodzić. Podczas drugiej wyprawy Andrzej drugi pojmał jednego z bardziej wpływowych bojarów, niejakiego Władysława. Ten przeszedł na jego służbę i w roku tysiąc dwieście trzynastym ponownie zajął księstwo przy wsparciu węgierskich posiłków. Jednocześnie rosło zaangażowanie się w regionie Leszka Białego, który po kryzysie związanym z bullą Innocentego trzeciego ponownie skonsolidował swą władzę. Polski książę wyruszył w tysiąc dwieście czternastym roku na wschód, pokonując siły Władysława w bitwie nad Bóbrką, nie zdołał jednak po tym zwycięstwie Halicza opanować. Wobec presji małopolskiego możnowładztwa, a także trudności w opanowaniu ruskiego księstwa, doszło ostatecznie do polsko-węgierskiego układu w sprawie Halicza. Leszek Biały spotkał się z Andrzejem drugim w Spiszu w tysiąc dwieście czternastym roku. W myśl układu Władysław miał zostać wygnany, władzę w Haliczu przejąć miał syn węgierskiego króla Koloman, który z kolei miał w przyszłości poślubić małoletnią córkę Leszka, Salomeę. Rekompensatą dla polskiego władcy miało być przekazanie mu ziemi przemyskiej i lubaczowskiej. Polsko-węgierska wyprawa wyruszyła jeszcze tego samego roku, realizując wszystkie postanowienia traktatu spiskiego. Jednakże z niejasnych do końca przyczyn porozumienie okazało się być krótkotrwałe. Leszek osadził bowiem we Włodzimierzu Wołyńskim przybyłego z Węgier i pełnoletniego już Daniela Romanowicza, który posiadając silne roszczenia także do Halicza, był dla Kolomana sporym zagrożeniem. W roku tysiąc dwieście piętnastym wściekły Andrzej drugi najechał w odpowiedzi na ziemię przemyską i lubaczowską, które zajął i zwrócił swemu synowi. Wykorzystał też dobre stosunki z papieżem, uzyskując od niego przyzwolenie koronacji Kolomana na króla halicko-wołyńskiego. Polski książę, nie godząc się z porażką, sprzymierzył się z księciem nowogrodzkim Mścisławem. Jeszcze w tysiąc dwieście piętnastym roku w wyniku polsko-nowogrodzkiej interwencji Koloman został zmuszony do ucieczki na Węgry. Ze Mścisławem skonfliktowany był jednak inny sojusznik Leszka, a więc Daniel. Ich wcześniejsze porozumienie zostało więc zerwane i doprowadziło do kilkuletniego konfliktu zbrojnego z młodym księciem wołyńskim.
Wobec nieustających najazdów pogańskich Prusów w roku tysiąc dwieście dwunastym doszło z inicjatywy Konrada Mazowieckiego do zjazdu książąt i biskupów w Mąkolnie. Poza jego bratem Leszkiem przybył na niego także namiestnik Pomorza Gdańskiego Mściwój, którego zależność od króla duńskiego okazała się być krótkotrwała. Mówiono tam o zwiększeniu wsparcia dla misji chrystianizacyjnej zakonu cystersów, jednak nie zapadły żadne konkretne decyzje. W roku tysiąc dwieście piętnastym arcybiskup Henryk Kietlicz zwołał kolejny synod połączony ze zjazdem książąt w Wolborzu. Piastowie raz jeszcze dokonali ustępstw na rzecz kościoła, wyłączając kler oraz ludność ziem kościelnych spod sądownictwa świeckiego. Istnieją także przypuszczenia, iż Leszek Biały wraz z Konradem mieli złożyć przy tej okazji przyrzeczenie wyruszenia na wyprawę krzyżową. Pewne sukcesy odniosła także misja cystersów pod przewodnictwem Krystiana z Oliwy. Ten od tysiąc dwieście dziesiątego roku pełnił obowiązki opata klasztoru w Zantyrze, który co ciekawe został zbudowany po wschodniej stronie Wisły, a więc na pogańskim terytorium. Mnisi zdołali na drodze pokojowej nawrócić wielu pobliskich Prusów z Pomezanii i Pogezanii. Chrystian przybył nawet do Rzymu w towarzystwie dwójki pruskich władyków, którzy otrzymali chrzest z rąk samego papieża. Jednakże pomimo tych sukcesów wciąż dochodziło do łupieżczych najazdów pogan. Niewiele zmieniło też ogłoszenie przez papieża Chrystiana z Oliwy pierwszym biskupem Prus w tysiąc dwieście szesnastym roku. Prusowie zaczęli bowiem przemocą zmuszać ochrzczonych pobratymców do porzucenia obcej religii. Następnie z sukcesem najechali na graniczną ziemię chełmińską, doszczętnie ją łupiąc, niszcząc jej główny gród i de facto ją zajmując. Zdesperowany Konrad Mazowiecki zabiegał u papieża o zgodę na organizację krucjaty przeciwko poganom. Biskup Chrystian z Oliwy uzyskał w tysiąc dwieście siedemnastym roku zgodę Rzymu na zwoływanie takich wypraw, jednak odzew ze strony polskich książąt i rycerstwa był znikomy. Sukces synodu w Wolborzu z roku tysiąc dwieście piętnastego znacząco wzmocnił pozycję arcybiskupa Henryka Kietlicza. Krytycznie nastawiony do Władysława Laskonogiego hierarcha zażądał od niego ostatecznego wydzielenia Władysławowi Odonicowi należnej mu ojcowizny. Będący pod presją i chcący uniknąć otwartej konfrontacji książę Wielkopolski, nakazowi uległ.
W roku tysiąc dwieście szesnastym przekazał bratankowi terytorium, którym była najprawdopodobniej ziemia przemęcka, którą niegdyś władał Odon. Choć istnieją także hipotezy, iż mogła być to też ziemia poznańska. Porozumienie wywołało jednak kolejny problem, a więc kwestię przynależności ziemi kaliskiej, której zgodnie z wcześniejszą umową domagał się teraz Henryk Brodaty. Wobec odmowy wspieranego przez hierarchów kościelnych Władysława Odonica, książę Śląski, Władysław Laskonogi oraz Leszek Biały postanowili się dogadać. Do spotkania trzech Piastów doszło w tysiąc dwieście siedemnastym roku w Dankowie. Postanowili tam o wzajemnej obronie swych ziem, czy też o dalszym wspieraniu wysiłków chrystianizacyjnych na Prusach. Jednak najważniejszym postanowieniem był tak zwany układ o przeżycie pomiędzy Władysławem Laskonogim a Leszkiem Białym. Obydwaj władcy nie posiadali jeszcze męskich potomków i w myśl tego układu mieli dziedziczyć całość ziem i tytułów tego, który umrze jako pierwszy. Porozumienie wzmocniło pozycję Leszka jako księcia zwierzchniego, choćby dlatego, że był o kilkanaście lat młodszy od Władysława. Od tysiąc dwieście osiemnastego roku zaczął on oficjalnie używać tytułu Dux Poloniae. Układ w Dankowie godził mocno we Władysława Odonica, który będąc najbliższym krewnym Laskonogiego został tym samym wyłączony z sukcesji. Poza tym, po śmierci Innocentego trzeciego w tysiąc dwieście szesnastym roku Henryk Kietlicz stracił papieskie wsparcie i wycofał się z aktywnego życia politycznego. Wobec tak sprzyjających okoliczności jego wuj najechał na jego ziemię. Odonic został szybko pokonany, nie uzyskując wsparcia ani kościoła, ani innych Piastów. I jeszcze w tysiąc dwieście siedemnastym roku musiał uchodzić z kraju. Zajęcie tych terytoriów przez Władysława Laskonogiego raz jeszcze wywołało problem przynależności ziemi kaliskiej. Książę spotkał się więc z Henrykiem Brodatym w tysiąc dwieście osiemnastym roku w Sądowlu, aby sprawę rozwiązać. Co ciekawe, książę śląski nie tylko pozwolił swemu sąsiadowi zatrzymać Kalisz, lecz zwrócił mu także odzyskany z niemieckich rąk Lubusz. Tego samego roku utracił także na rzecz Łużyc Gubin. Ruska polityka Leszka Białego poniosła wkrótce kolejną klęskę. A to dlatego, że jego przeciwnik, książę wołyński Daniel, wszedł w porozumienie z jego niedawnym sojusznikiem, księciem Mścisławem.
Polski władca postanowił więc raz jeszcze porozumieć się z Węgrami i powrócić do wcześniejszej koncepcji osadzenia w Haliczu Kolomana, który poślubić miał jego córkę Salomeę. Interwencja wojskowa przeprowadzona w tysiąc dwieście dziewiętnastym roku zakończyła się zwycięstwem. Koloman poślubił Salomeę, jednak w myśl układu Leszek Biały nie zyskał żadnych nowych terytoriów w Haliczu. Miał on przy pomocy Węgrów zająć ziemię Daniela na Wołyniu, jednak trzeba było najpierw o nie walczyć. Dwie wyprawy z lat tysiąc dwieście dziewiętnaście i tysiąc dwieście dwadzieścia jeden zakończyły się jednak porażką. Na domiar złego Daniel zacieśnił sojusz z księciem nowogrodzkim Mścisławem, biorąc za żonę jedną z jego córek. W roku tysiąc dwieście dwudziestym pierwszym najechali na Halicz, podbijając księstwo i biorąc w niewolę Kolomana i Salomeę. Andrzej drugi postanowił w tej trudnej sytuacji dogadać się z Mścisławem za plecami Leszka Białego. W myśl układu pomiędzy nimi Koloman miał stracić władzę w Haliczu, zaś po śmierci Mścisława zastąpić miał go młodszy syn i imiennik węgierskiego króla. Przypieczętowaniem porozumienia miało być poślubienie przez królewicza jednej z córek Mścisława. Układ ten wywołał wielkie niezadowolenie zarówno Leszka Białego, jak i Daniela, ponieważ obydwoje pozostali z niczym. Niedawni wrogowie postanowili więc zakopać topór wojenny i zawiązać sojusz. Okej, także to tyle na dziś, dzięki za oglądanie i zapraszam na ostatnią część na temat Leszka Białego już wkrótce.